Witam Państwa serdecznie na kolejnym filmiku. Dziś zaproszę Państwa do zrobienia ze mną bombki. Do bombki będzie zrobiony jeszcze pokazany dzwoneczek i to już będą ostatnie ozdoby w tym sezonie. Drodzy Państwo, bombkę, którą trzymam, robiłam oczywiście kordonkiem Filo Discosia osiem na trzy i szydełkiem jeden siedemdziesiąt pięć i moja bombka ma średnicy około dwunastu centymetrów. Tu mam kolejną bombeczkę, tą robiłam kordonkiem typu Maxi. Tu jest w stu gramach pięćset sześćdziesiąt metrów. No nie mam już całego motka, żeby Państwu pokazać. I tu robiłam szydełkiem półtora i o centymetr średnica wyszła mi mniejsza. Na końcu filmiku pokażę Państwu, jak można będzie bombeczkę, powiem, jak będzie można bombeczkę zmniejszyć, tak? To co, zaczynamy robić bombkę. Oczywiście szydełko jeden siedemdziesiąt pięć i kordonek Filo Discosia. I oczywiście zacznę od oczek łańcuszka i zrobię ich sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Zamknę w kółeczku oczkiem ścisłym. Zrobię trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek, nawinę nitkę i w kółeczku zrobię drugi słupek. Nawinę, zrobię w kółeczku trzeci słupek, nawinę czwarty słupek, nawinę piąty słupek, nawinę szósty słupek, nawinę siódmy słupek, nawinę ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty i zrobię dwudziesty słupek.
I teraz oczywiście połączę oczkiem ścisłym, czyli wbiję się w trzecie oczko pierwszego słupka. I tą nitkę sobie oczywiście wrabiałam w trakcie, teraz już mogę ją obciąć, żeby nam nie przeszkadzała. I teraz przejdziemy do rzędu drugiego, czyli zrobię trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek, oczko łańcuszka na małą poprzeczkę, nawinę nitkę i na drugim słupku, czyli na kolejnym, zrobię słupek. Oczko łańcuszka, nawinę i na kolejnym słupku zrobię słupek. Oczko łańcuszka, nawinę i na kolejnym słupku zrobię słupek. Oczko łańcuszka, nawinę i na kolejnym słupku zrobię słupek. Czyli w drugim rzędzie na każdym słupku z poprzedniego rzędu robimy słupek i wszystkie te słupki będziemy oddzielać jednym oczkiem łańcuszka. I ja już skończyłam rząd drugi, czyli w rzędzie drugim zrobiłam dwadzieścia słupków i wszystkie te słupki oddzielałam jednym oczkiem łańcuszka. I teraz się wbiję w trzecie oczko pierwszego słupka i połączę rząd. I teraz zrobię raz, dwa, trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek, oczko łańcuszka, nawinę nitkę, wrócę na ten sam słupek i zrobię jeszcze jeden słupek. Czyli na tym pierwszym słupku zrobiłam dwa słupki i oddzieliłam je jednym oczkiem łańcuszka. Oczko łańcuszka, nawinę nitkę i na kolejnym słupku zrobię słupek. Oczko łańcuszka, tym razem przejdę od razu na kolejny słupek i tu zrobię słupek, oczko łańcuszka i na tym samym słupku jeszcze jeden słupek. Oczko łańcuszka, nawinę, na kolejnym słupku zrobię jeden słupek, oczko łańcuszka i przejdę na kolejny słupek i na kolejnym słupku zrobię słupek, oczko łańcuszka i jeszcze jeden słupek. Czyli proszę zobaczyć, robimy na przemian, tak? Na jednym słupku robię dwa słupki, na kolejnym jeden i znowu dwa słupki, jeden i dwa. I wszystkie te słupki są oddzielone jednym oczkiem łańcuszka. I teraz znowu oczko łańcuszka, na kolejnym słupku zrobię jeden słupek, Oczko łańcuszka, przejdę na kolejny słupek i na kolejnym zrobię słupek, oczko łańcuszka i jeszcze jeden słupek. I tak, drodzy Państwo, pracujemy do końca rzędu. I skoro w drugim rzędzie słupków mieliśmy dwadzieścia, a teraz w co drugim słupku robimy dwa, więc w trzecim rzędzie powinniśmy mieć trzydzieści słupków. I ja już skończyłam rząd trzeci, czyli w rzędzie trzecim na jednym słupku robiliśmy dwa słupki, na kolejnym jeden, na kolejnym dwa i na kolejnym jeden, czyli robiliśmy na przemian. Czyli tych słupków mamy trzydzieści i tych słup, wszystkie te słupki oddzieliliśmy jednym oczkiem łańcuszka. I teraz przejdziemy do rzędu czwartego, czyli zrobię tu trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek i dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Nawinę nitkę, na kolejnym słupku zrobię słupek. Dwa oczka łańcuszka i na kolejnym słupku zrobię słupek. Dwa oczka łańcuszka i na kolejnym słupku zrobię słupek. I znowu dwa oczka łańcuszka, raz, dwa i na kolejnym słupku zrobię słupek. I dwa oczka łańcuszka i na kolejnym słupku zrobię słupek. Czyli w rzędzie czwartym na każdym słupku z poprzedniego rzędu robimy słupek i wszystkie te słupki oddzielamy dwoma oczkami łańcuszka. I ja skończyłam rząd czwarty, czyli w rzędzie czwartym na każdym słupku z poprzedniego rzędu robiliśmy słupek i wszystkie te słupki oddzieliliśmy dwoma oczkami łańcuszka. I ja oczywiście teraz połączę rząd, czyli się wbiję w trzecie oczko pierwszego słupka. I teraz przejdę na poprzeczkę, przeciągnę niteczkę i zrobię tu na poprzeczce trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek i na tej samej poprzeczce zrobię jeszcze dwa słupki. Czyli zrobiłam na poprzeczce trzy słupki. I teraz raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Przejdę od razu na kolejną poprzeczkę, zrobię pół słupek. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, nawinę nitkę i na kolejnej poprzeczce zrobię trzy słupki. Raz, dwa i trzy. I raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i na kolejnej poprzeczce zrobię pół słupek. I teraz raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i od razu na kolejnej poprzeczce zrobię trzy słupki. Raz, dwa i trzy. I teraz znowu raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Na kolejnej poprzeczce zrobię półsłupek. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Przejdę na kolejną poprzeczkę i na kolejnej zrobię trzy słupki. Czyli również tu robimy na zmianę, tak? Na jednej poprzeczce zrobimy trzy słupki, na kolejnej pół słupek. I teraz znowu raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, na kolejnej poprzeczce pół słupek i raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i na kolejnej poprzeczce trzy słupki. Uciekła mi nitka. Czyli raz, dwa i trzy. I tak to może Państwu pokażę, jak to ma wyglądać, tak? Czyli na jednej poprzeczce robimy trzy słupki, trzy oczka łańcuszka, na kolejnej półsłupek, trzy oczka łańcuszka, przechodzimy na kolejną i powtarzamy trzy słupki. I tak, drodzy Państwo, drodzy Państwo, pracujemy do końca rzędu. I ja już zrobiłam pierwszy rząd. Oczywiście zostawiłam ostatnią krateczkę, tą poprzeczkę wolną, żeby Państwu pokazać, jak rząd zakończyć. Czyli teraz tu zrobiłam trzy słupki, więc teraz zrobię trzy oczka łańcuszka. Na tej ostatniej poprzeczce zrobię pół słupek. Teraz zrobię dwa oczka łańcuszka. Wbiję się w trzecie oczko pierwszego słupka. Przeciągnę nitkę przez jedną i przez dwie. I teraz szydełko pod tą poprzeczkę przeciągnę nitkę i zrobię tu pół słupek. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Przejdę na tą kolejną poprzeczkę, na ten mały taki łuk, czyli ominę te trzy słupki. Tu zrobię pół słupek. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i przejdę na kolejny ten mały łuk, czyli przed tymi trzema słupkami i zrobię pół słupek. I to będzie, drodzy Państwo, pierwszy rząd z dwóch rzędów powtarzalnych, tak? I teraz znowu zrobię trzy oczka łańcuszka. Coś mi ucieka.
Ominę te trzy słupki i na tym kolejnym małym łuku zrobię półsłupek. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Przejdę na kolejny ten mały łuk i zrobię półsłupek. I znowu raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Ominę trzy słupki, przejdę na ten kolejny mały łuk, zrobię półsłupek. I raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Przejdę na ten kolejny mały łuk przed tymi trzema słupkami i zrobię pół słupek. I teraz znowu raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Ominę te trzy słupki, na tym kolejnym łuku zaraz za tymi trzema słupkami zrobię półsłupek. I raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Przejdę na kolejny i zrobię pół słupek. I tak to, drodzy Państwo, będzie wyglądać, czyli robimy półsłupek przed tymi trzymi, trzema słupkami, trzy oczka łańcuszka, półsłupek zaraz za tymi trzema słupkami, trzy oczka łańcuszka i przechodzimy na ten kolejny mały łuk i przed słupkami robimy półsłupek. I tak pracujemy do końca rzędu. I ja już zrobiłam rząd bez tego ostatniego łuku, tak? Teraz zrobimy ten ostatni łuk. Czyli ja zrobiłam półsłupek zaraz za tymi trzema słupkami na tym pierwszym łuku. I teraz tu zrobię oczko łańcuszka, nawinę nitkę, wbiję się w ten pierwszy półsłupek, jak zaczynaliśmy rząd, przeciągnę nitkę przez dwie i przez dwie. I teraz nitkę pod ten łuk przeciągnę i zrobię tu taki półsłupek. I dwa oczka łańcuszka i to będzie jako pierwszy słupek na łuku. Nawinę nitkę i na tym samym łuku zrobię jeszcze dwa słupki. Czyli zrobiliśmy trzy słupki. I teraz raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, przejdę na kolejny łuk i zrobię pół słupek. I raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, przejdę na kolejny łuk i zrobię trzy słupki. Raz, dwa i trzy. I raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, przejdę na kolejny łuk i zrobię pół słupek. I raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, przejdę na kolejny łuk i zrobię trzy słupki. Raz, dwa i trzy. I raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i przejdę na kolejny łuk i zrobię pół słupek. I raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i przejdę na kolejny łuk i zrobię trzy słupki. I to jest, drodzy Państwo, drugi rząd z dwóch powtarzalnych. Praktycznie robiliśmy tutaj to samo, tylko robiliśmy tu na poprzeczkach, tak? Tutaj, gdzie robiliśmy pierwszy raz trzy słupki, tylko tu robiliśmy na poprzeczkach, a tu już pracujemy na takich łukach z trzech oczek łańcuszka. Czyli może jeszcze raz zrobię, zrobiłam trzy słupki. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Przejdę na kolejny łuk. Zrobię pół słupek i raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Przejdę na kolejny łuk i zrobię trzy słupki. I tak, drodzy Państwo, pracujemy do końca rzędu. I tak jak mówiłam, jest to drugi rząd z dwóch rzędów powtarzalnych. I ja zrobiłam drugi rząd z dwóch rzędów powtarzalnych. Jestem na tym łuku, zrobiłam pół słupek i teraz zrobię dwa oczka łańcuszka. Wbiję się w ten trzecie oczko w pierwszego słupka, przeciągnę nitkę przez jedną i przez dwie. Szydełko pod, przeciągnę i zrobię pół słupek. I teraz będziemy robić pierwszy rząd z dwóch powtarzalnych, tak? Czyli zrobię raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Zaraz za tymi trzema słupkami na tym łuku zrobię pół słupek. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Przejdę na ten kolejny mały łuk. Zrobię pół słupek, czyli zrobiłam pół słupek przed tymi trzema słupkami. I znowu raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, pół słupek zaraz za słupkami na tym łuku. I raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Przejdę na ten kolejny mały łuk, zrobię pół słupek. I raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. I zaraz za słupkami na tym łuku zrobię pół słupek. I tak jak mówiłam, to jest pierwszy rząd z dwóch powtarzalnych, czyli drodzy Państwo, po skończeniu tego rzędu zrobicie oczywiście Państwo ten drugi rząd powtarzalnych I ten dwa rzędy powtarzalne zrobimy sześć razy. Oczywiście tego pierwszego rzędu, gdzie, liczy, gdzie robiliśmy na poprzeczkach, ja tego nie liczę, tak? Bo pierwszy rząd powtarzalny był, były te łuki, tak? Z trzech oczek łańcuszka. To był, gdzie robiliśmy trzy słupki, trzy oczka łańcuszka i półsłupek, to był drugi rząd z dwóch powtarzalnych. Czyli te dwa rzędy powtarzalne powtórzymy sześć razy. I ja już proszę zobaczyć, zrobiłam sześć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć razy powtórzyłam dwa powtarzalne rzędy. I teraz zrobię dwa oczka łańcuszka. I oczywiście skończyłam na tym rzędzie, gdzie robiliśmy trzy, trzy słupki, trzy oczka łańcuszka, półsłupek. Wbiję się w trzecie oczko pierwszego słupka. Przeciągnę nitkę przez jedną i przez dwie. Szydełko pod, zrobię półsłupek i dwa oczka łańcuszka. I to będzie jako pierwszy słupek. Teraz zrobię dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę, nawinę nitkę i zaraz za tymi trzema słupkami na tym pierwszym łuku zrobię słupek. Dwa oczka łańcuszka, nawinę nitkę, przejdę na ten kolejny mały łuk, czyli przed kolejnymi trzema słupkami zrobię słupek i znowu dwa oczka łańcuszka i za tymi trzema słupkami na tym pierwszym łuku zrobię słupek. I znowu dwa oczka łańcuszka, nawinę, przejdę na ten łuk przed kolejnymi trzema słupkami, zrobię słupek, dwa oczka łańcuszka i przejdę na kolejny ten mały łuk i zrobię słupek. Czyli na każdym tym małym łuku przed i za słupkami robimy słupek. I znowu dwa oczka łańcuszka, na kolejnym łuku słupek, dwa oczka łańcuszka i na kolejnym łuku słupek. I tak, drodzy Państwo, pracujemy do końca rzędu. I ja już skończyłam rząd, czyli tak jak mówiłam, na każdym z tych małych łuków przed tymi trzema słupkami i za tymi słupkami robiliśmy na tych małych łukach po słupku i wszystkie te słupki oddzieliliśmy dwoma oczkami łańcuszka. I teraz oczywiście połączę rząd oczkiem ścisłym, czyli się wbiję w trzecie oczko pierwszego słupka.
I teraz na tym słupku zrobię trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek w rzędzie i oczko łańcuszka na małą poprzeczkę. Nawinę nitkę i na kolejnym słupku zrobię słupek. Oczko łańcuszka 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 i na kolejnym słupku zrobię słupek. I tak, drodzy Państwo, pracujemy do końca rzędu, czyli na każdym słupku z poprzedniego rzędu robimy słupek i w tym rzędzie te słupki oddzielamy jednym oczkiem łańcuszka. I ja już skończyłam rząd i w tym rzędzie na każdym słupku z poprzedniego rzędu robiliśmy słupek i oddzieliliśmy je jednym oczkiem łańcuszka. I tych rzędów, tych dwóch ostatnich, w tych słupków w tych dwóch ostatnich rzędach powinniśmy mieć oczywiście po trzydzieści. I teraz oczywiście zrobię oczko łańcuszka i połączę rząd oczkiem ścisłym. I teraz zrobię dwa oczka łańcuszka, nawinę nitkę, przejdę na kolejny słupek od razu i zrobię na nim słupek. I to będą jako dwa słupki połączone razem górą. Nawinę nitkę, przejdę na kolejny słupek, przeciągnę nitkę przez dwie, od razu nawinę nitkę i przejdę na kolejny słupek, przeciągnę nitkę przez dwie i teraz te słupki połączę razem górą. Nawinę nitkę, przejdę na kolejny słupek, przeciągnę nitkę przez dwie, nawinę i przejdę od razu na kolejny słupek i zrobię słupek, ale tylko raz przez dwie nitki i teraz je połączę razem górą. I znowu nawinę nitkę, przejdę na kolejny słupek, przeciągnę nitkę, przeciągnę tylko przez dwie, nawinę nitkę, przejdę od razu na kolejny słupek, przeciągnę nitkę przez dwie i połączę razem górą. I tak, drodzy Państwo, pracujemy do końca rzędu, tak? Czyli jeszcze raz nawinę nitkę, przejdę na kolejny słupek, zrobię słupek przez dwie nitki, nawinę nitkę, przejdę na kolejny słupek, zrobię słupek tylko raz przez dwie nitki i połączę je razem górą. I tak pracujemy do końca rzędu.
I ja już skończyłam rząd, czyli wbiję się w te oczko, gdzie łączyłam te pierwsze dwa słupki razem górą. Czyli powinniśmy mieć teraz takich piętnaście słupków połączonych razem górą. I teraz znowu dwa oczka łańcuszka, nawinę nitkę, przejdę na kolejne te dwa słupki łączone razem górą w te oczko, przeciągnę przez dwie i przez dwie i to są jako dwa słupki połączone razem górą. Nawinę nitkę, przejdę na kolejne, przeciągnę przez dwie, nawinę, przejdę na kolejne, przeciągnę przez dwie i teraz połączę razem górą. Nawinę, przejdę na kolejne, przez dwie, nawinę, na kolejne, przez dwie i połączę razem górą. Nawinę, na kolejne przez dwie, nawinę, na kolejne przez dwie i połączę razem górą.
Bateria telefonu naładowana.
Na kolejne oczko przez dwie, na kolejne przez dwie i połączę razem górą. I znowu na kolejne przeciągnę raz przez dwie, na kolejne przeciągnę raz przez dwie i połączę razem górą. I przejdę na kolejne raz przez dwie, na kolejne i raz przez dwie i połączę razem górą. I teraz proszę zobaczyć, skoro tu mieliśmy po trzydzieści słupków, tu robiliśmy po dwa łączone razem górą, więc mieliśmy, zostało nam piętnaście, tak? Czyli teraz nawinę nitkę, wbiję się jeszcze raz w ten sam tutaj słupek, przeciągnę przez dwie, nawi-, na, nawinę nitkę, przejdę się na ten, na ten, który nam został ten jeden, przeciągnę przez dwie, nawinę i na ten pierwszy, gdzie zaczynaliśmy rząd, i tu przeciągnę. Czyli ostatnie tak byśmy robili trzy słupki łączone razem górą. I połączę. I oczywiście skończę rząd, czyli wbiję się w te pierwsze oczko, gdzie łączyliśmy dwa słupki razem górą. Gdyby komuś została oczywiście tak jak zawsze zbyt duża dziurka, to można na tym każdym oczku zrobić oczko ścisłe, ale nie przesadzać, tak żeby nam później wszedł balon, tak? Ja może zakończę. Jak nam wyjdzie, mi wyjdzie za dużo, to sobie po prostu później niteczkę sobie zostawię i później sobie zwężę. I teraz może ja włożę balona.
I nadmuchamy bombkę i zobaczymy, co nam wyszło. Tylko ja tę nitkę, widzicie Państwo, sobie nigdy nie, od razu nie ucinam przy samym tym, bo jakby trzeba było zwężyć dziurkę jeszcze, no to będzie niteczka przygotowana. Dobrze, teraz nadmuchamy bombkę, zobaczymy, co mi wyszło. I proszę zobaczyć, wyszła bardzo fajna, ładna i prosta do zrobienia oczywiście bombka. I tak jak mówiłam na początku, bombka jest dość duża, bo ma około dwunastu centymetrów, a ja jednak robię grubszym kordonkiem. Oj, przepraszam. Gdyby ktoś z Państwa też robił tym kordonkiem, a jednak chciał mniejszą, to zaraz ja tutaj może nadmucham i Państwu pokażę. Proszę zobaczyć, jest mniejsza bombka i jest różnica taka, że my zaczęliśmy od dwudziestu słupków, ja tutaj zaczęłam od szesnastu słupków. Tu później robiłam analogicznie wszystko to samo, tylko proszę zobaczyć, tu powtórzyłam raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy, tak? W tej dużej powtórzyliśmy sześć razy, tu powtórzyłam dwa, trzy, cztery, pięć razy. Dół i góra bombki jest zrobiona identycznie, tylko się jest różnica w ilości rzędów, tych dwóch rzędów powtarzanych. No nic, ślicznie Państwu dziękuję, życzę miłego dziergania i do usłyszenia.